Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Action. I na początek, kochani, promocja tygodnia, która obowiązuje do jutra i mamy tutaj dwie perełki. Pierwsza to są takie podświetlane domki, które są przepięknie wykonane, kosztują tylko 15 zł, a popatrzcie, jak one ślicznie wyglądają. Do tego mamy cztery wersje do wyboru i mi osobiście najbardziej spodobał się ten czerwony. Kochani, co roku w Action mamy dostępne dwa kalendarze adwentowe z kosmetykami i pojawił się pierwszy. Są to kosmetyki do pielęgnacji, jest on w kolorze fioletowym. Obecnie jest on w promocji i kosztuje 49 zł. Tutaj z tyłu możecie sobie zobaczyć, jakie kosmetyki są w tym kalendarzu, nawet są też rozpisane, więc duży plus. Ten kalendarz jest z tej samej firmy co kalendarz z ubiegłego roku, a rok temu on zbierał bardzo dużo pozytywnych opinii. Ale tutaj mam hit, kochani, pojawiły się nowe lustra do powieszenia na drzwi, które mają taki ciekawy wzór. Są też dostępne w kilku kolorach. Kosztują one 39 zł. Wymiary mamy tutaj 38 na 80 cm. Wprawdzie one mają tutaj taki uchwyt, żeby je powiesić na drzwi, ale wydaje mi się, że kilka przeróbek i dacie radę je sobie powiesić też na ścianie. Kochani, dzisiaj poniedziałek, więc mam nadzieję, że miło spędzicie ten początek tygodnia. Zaczniemy sobie dzisiejszy dzień od przeglądu z Action, ale przegląd z Pepco również wrzucę, tylko troszeczkę później, ponieważ muszę jechać go dopiero nagrać. Ale tutaj z Action też będę miała dla Was sporo nowości, więc od razu zapraszam Was na przegląd, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A zaczniemy sobie, kochani, od nowego wazonu, który jest ceramiczny, ma bardzo ciekawy kształt, kosztuje tylko 18 zł i mamy do wyboru go w kolorze kremowym, zielonym, a nawet szarym. Ale tutaj mam coś ciekawego, kochani, pojawił się nowy dyfuzor zapachowy, który jest solą kamienną. No powiem Wam, że pierwszy raz coś takiego widzę. Tutaj z tyłu Wam pokażę, jak to dokładnie wygląda. Bardzo mi się podoba jego kształt, bo jest taki okrąglutki i nie jest taki za duży. Kosztuje 60 zł, do tego jest bardzo ładnie zapakowany, więc idealnie sprawdzi się na prezent. A teraz przejdźmy sobie na poduszki, ponieważ tutaj mam dla Was perełki. I pierwsza to jest taka poduszka prostokątna, która jest bardzo miła w dotyku. Do tego jest takie paseczki. Kosztuje ona 35 zł i do tego mamy ją dostępną w kolorze białym, różowym i brązowym.
A na dole mamy futerkowe poszewki na poduszki, które są bardzo miłe w dotyku. Kosztują tylko 10 zł i rozmiar mają ten standardowy, czyli 45 na 45 cm. I oprócz takiej klasycznej kremowej to mamy jeszcze w kratę. Do wyboru mamy w kolorze zielonym, brązowym, a nawet kremowym, więc takie idealne kolory teraz na jesień. Kochani, oczywiście jak poduszki, to nie mogło też zabraknąć kocyków i popatrzcie, jaką tutaj mam perełkę. Przepiękny kocyk, który jest w kolorze białym i do tego ma taką czarną kratę. Kosztuje on 40 zł, a wymiary mamy tutaj 140 na 180. Tutaj dalej znalazłam więcej tych kocyków w kratę i ten bardzo mi się spodobał, ponieważ mamy tutaj połączenie brązowego, zielonego, pomarańczowego, a nawet troszkę fioletowego. Bardzo ładnie wygląda. One również kosztują 40 zł i też mają ten sam rozmiar, czyli 140 na 180. A teraz mam dla Was dwa nowe zegary i pierwszy to jest taka malutka powtórka z tamtego roku, ponieważ rok temu mieliśmy bardzo podobny, ale o wiele większy. Ten ma wymiary 27 cm i kosztuje 30 zł i bardzo mi się podoba, że tutaj tą ozdobą jest niby ten mechanizm, że jest taki otwarty, ale od razu Wam mówię, że te kołatki się nie obracają. A na dole mamy drugi nowy zegar, tym razem taki bardziej klasyczny. Na kremowym tle mamy tutaj czarne wskazówki i czarne godziny. Do tego mamy dwie wersje do wyboru i on kosztuje 18 zł. Ale tutaj mam perełkę, mamy zestaw trzech świeczników na takiej podstawce. One wyglądają, jakby były wykonane z drewna, ale to jest kamionka. Kosztują 20 zł, ale popatrzcie, jak ślicznie są zapakowane. No to kochani, mamy kolejną propozycję na prezent.
A teraz, kochani, hit, który wrócił do Action i są to okrągłe metalowe tace w kolorze złotym. Wyglądają przepięknie, kosztują 25 zł i średnicę mamy tutaj 34 cm. A teraz, kochani, coś dla najmłodszych i na początek mamy cudną ceramiczną skarbonkę, która jest dostępna w kilku kształtach. Mi osobiście najbardziej spodobała się ta w kształcie krokodyla, ale mamy jeszcze dostępną w kształcie jednorożca albo tęczy i one kosztują 20 zł. A teraz coś dla dzieci, które boją się ciemności. Mamy tutaj lampkę do snu, która kosztuje 14 zł. I jak widzicie, mamy tutaj powycinane różne wzory i tutaj chodzi o to, że po prostu jak ją zapalimy, to te wzory pojawiają się na ścianie i bardzo ładnie wyglądają. Do tego ona jeszcze świeci takim delikatnym światłem. Do wyboru mamy dwie wersje, pomarańczowa to mamy tutaj lwa, natomiast biała to jest gwiazdeczka i las. A na koniec mam dla Was kolejny hit, jest to zestaw do tworzenia bransoletek z koralików. W zestawie mamy żyłkę, koraliki, ale jeszcze taki stojaczek, na który nawlekamy sobie żyłkę i możemy sobie tworzyć różne wzory. No po prostu hit i kosztuje tylko 15 zł. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, zapraszam Was też na wczorajszy przegląd z Pepco, w którym mieliśmy sporo nowości na ubraniach. Pojawiły się cudne kamizelki, nowe dżinsy, czapki, szaliki, a nawet rękawiczki. Więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego poniedziałku, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.